Cześć. Materiał do tego filmiku nagraliśmy parę dni temu. Przy przeglądaniu aplikacji Flight Radar dwadzieścia cztery zauważyliśmy jakiś czterosilnikowy samolot. Okazało się, że jest to wojskowy wojsk Stanów Zjednoczonych, samolot Boeing E osiem C. Zaraz Wam trochę opowiem o tym samolocie. Prześledziliśmy jego trasę. Nie od razu włączył ten samolot po starcie nadawanie sygnału, ale wiadomo, że wystartował z lotniska na terenie bazy wojskowej w Ramstein. To lotnisko i ta baza to jest największa amerykańska baza lotnicza w Europie. No oczywiście na terenie Niemiec się znajduje. To jest gigantyczna baza, w sumie pracuje tam jakieś trzydzieści cztery tysiące albo może więcej pracowników Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych wraz z rodzinami. Jak widzicie na podświetlonej ścieżce, tor lotu tego samolotu jest dość ciekawy. Z czego taki dziwaczny kształt może wynikać? Ano z tego, że to jest samolot rozpoznania pola walki. Krąży w rejonach, które mają ochotę sobie obserwować. Celowo nie użyłem słowa nad, bo on wcale nie musi być nad rejonem, żeby wiedzieć, co się na nim dzieje. To jest specjalistyczny samolot, który potrafi obserwować ruchy do sześciuset obiektów z ponad dwustu pięćdziesięciu kilometrów. Także on wcale nie musi latać w obrębie danego terenu, żeby widzieć, co się dzieje ponad dwieście kilometrów od samego samolotu. Dlatego można sądzić, że ten samolot, robiąc sobie te śmieszne kółeczka, zbliżając się do prawej krawędzi Polski, mniej więcej Łomży i Ostrołęki, jest w stanie śledzić obiekty za granicą białoruską na przykład. Z wiadomego powodu. Ale równie dobrze, latając w osi wschód-zachód, jest w stanie śledzić z tej odległości to, co się dzieje za naszą północną granicą z Rosją, czyli w obwodzie kaliningradzkim. I myślę, że ta druga opcja jest bardziej prawdopodobna nawet, ponieważ okno czasowe na śledzenie obiektów, gdy leci się po linii prostej wzdłuż granicy, jest dużo większe niż gdy robi się tylko nawrót, tak jak to jest przy granicy z Białorusią, gdzie ten samolot zwiadowczy tylko właściwie zawraca. Na parę minut zbliża się do naszej granicy z Białorusią. Oczywiście nie chcę tutaj nikogo straszyć, że zaraz tutaj będzie wojna, bo wcale tak nie musi być. Ten filmik nie powstał w takim celu, bardziej żeby zaprezentować samolot, który jest dosyć rzadko spotykany, bo został wyprodukowany tylko w ilości siedemnastu sztuk na cały świat. To, co można zauważyć na pierwszy rzut oka, to to, że jest to samolot bardzo podobny do samolotów cywilnych. I jak najbardziej jest to prawda, ponieważ został ten samolot przerobiony z cywilnego samolotu konkretnie z modelu Boeing siedem zero siedem trzysta. To, co odróżnia go od wersji cywilnej, patrząc na niego z zewnątrz, to charakterystyczna owiewka, która znajduje się z przodu pod kadłubem. Ta owiewka ma dwanaście metrów długości aż, a w środku znajduje się antena radaru i radar ten ma możliwość sprawdzania terenu o powierzchni pięćdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych. To jest gigantyczny obszar, ponieważ sama Polska to jest obszar trzystu dwunastu tysięcy kilometrów kwadratowych, więc na raz ten radar ogarnia jedną szóstą terenu Polski. Nie ma takiej możliwości, żeby cały ten teren był przeglądany przez jedną osobę, jednego operatora. Skoro mamy śledzić sześćset obiektów, to potrzebujemy dodatkowych osób, żeby to robiły. Dlatego na pokładzie tego samolotu znajduje się oprócz pilotów, nawigatorów, osiemnastu operatorów, którzy mają teren podzielony na sektory i każdy z tych operatorów śledzi swój sektor. Wspominamy o tym samolocie głównie z tego powodu, że są tak rzadko widywany na niebie i mieliśmy super fart, że akurat znaleźliśmy go w aplikacji i to jeszcze nad Polską. Ale oto się okazało, że tego samego dnia mieliśmy podwójny megafart, mianowicie w tym samym rejonie zauważyliśmy drugi bardzo nietypowy samolot, mianowicie samolot rządowy należący do polskiego rządu. Wystartował z Okęcia, z Warszawy i miał dosyć dziwną trasę lotu. Śledziliśmy go przez cały czas, aż do lądowania. Zaraz wam powiem, jakie inne dziwne manewry wykonywał w czasie swojego lotu, ale teraz przejdę do przedstawienia samego samolotu. Jak wyczytaliśmy na stronie planet spotters kropka net, jest to Boeing trzysta siedemdziesiąt trzy osiemset. Został wyprodukowany w dwa tysiące osiemnastym roku w listopadzie, podobnie jak jego bliźniak, i oba te samoloty zostały dostarczone do Polski w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Natomiast w listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku został dostarczony do Polski jeszcze jeden Boeing tej samej wersji, ale z całkowicie standardowym wyposażeniem. Boeing ten został zakupiony w Chinach i wszystkie te samoloty mają trzy kolejne numery: zero sto dziesięć, zero sto jedenaście, zero sto dwanaście. Każdemu z nich został, no, zostało nadane imię. Ten pierwszy, który jest ze standardowym wyposażeniem, został nazwany marszałek Józef Piłsudski, sto jedenaście został nazwany Roman Dmowski, a trzeci, którego lot śledzimy, został nazwany Ignacy Jan Paderewski. I jedyne, co przychodzi mi do głowy, jeśli chodzi o ten bardzo dziwny lot, to być może jest to po prostu lot treningowy, sprawdzający zdolności samolotu do nagłych manewrów być może.
To, że nie jest to samolot rejsowy, może tłumaczyć, dlaczego obrał taką ścieżkę lotu, a nie inną. Wracając do dziwnych manewrów, lecąc na wschód zaczął zataczać łagodny łuk ku północy, omijając Ostrołękę i mniej więcej gdzieś na wysokości Kolna zrobił nagły zwrot o sto osiemdziesiąt stopni, zaczął lecieć na południowy zachód, a następnie gdzieś między Pułtuskiem a Ciechanowem zrobił zwrot o dziewięćdziesiąt stopni w prawo i zaczął leci-, lecieć w kierunku Brodnicy. Ale doleciał gdzieś mniej więcej na wysokości Żuromin, znowu zmienił kierunek i zaczął lecieć na południowy zachód. Na północ od Konina zaczął wykonywać powolne opadanie, skręcił na południe, przelatując nad Koninem i mniej więcej w tym momencie przypomniałem sobie, że w pobliżu Konina jest bardzo duże lotnisko wojskowe, które miałem okazję kiedyś odwiedzać, mianowicie lotnisko w miejscowości Powidz. Jest to też bardzo duża baza lotnicza, stacjonuje tam teraz trzydziesta trzecia baza lotnictwa transportowego. Lotnisko mniej więcej w dwa tysiące czwartym, dwa tysiące piątym roku i może troszkę później też było remontowane, było przystosowywane do nowych standardów natowskich i potrafią tam wylądować największe samoloty na świecie. Dla porównania lotnisko w Łodzi, czyli Lublinek, ma tylko dwa i pół kilometra długości, natomiast Powidz ma trzy tysiące pięćset dwadzieścia pięć metrów długości. Więc w pewnym momencie zastanawiało mnie, czy ten samolot rządowy nie ma czasem ochoty tam wylądować. No i właściwie dużo się nie pomyliłem. Zwróćcie uwagę na wartości w prawym dolnym rogu, tam gdzie jest wysokość bezwzględna i prędkość. Samolot mocno obniża lot, wytraca prędkość do mniej więcej dwustu piętnastu kilometrów na godzinę według wskazań, a w najniższym miejscu unosi się w okolicach stu trzydziestu siedmiu metrów nad poziomem morza. Natomiast samo lotnisko, według informacji, które znalazłem w internecie, jest na wysokości stu trzynastu metrów. No więc jeśli te wskazania z Flight Radar są prawidłowe, to mniej więcej dwadzieścia metrów nad lotniskiem w pewnym momencie się przemieszczał, ale następnie bardzo szybko zaczął zwiększać wysokość i jednocześnie przyspieszać. Więc prawdopodobnie był to jakiś tylko test, być może naprowadzania na pas startowy w odpowiedniej osi. Różne rzeczy tam można testować. W każdym razie na pewno na nim nie wylądował, po prostu przeleciał równo w osi pasa startowego, a następnie zrobił nawrót w prawo o sto osiemdziesiąt stopni i prawie do samej Warszawy utrzymywał ten kierunek. Przy okazji w okolicy Powidza znaleźliśmy samolot Sił Powietrznych Polski P Z L Mielec Bryza, ale nie śledziliśmy już jego lotu. Skupiliśmy się tylko na tych dwóch samolotach, czyli na rządowym i amerykańskim wywiadowczym. W drodze do Warszawy nie było specjalnie żadnych niespodzianek, żadnych dziwnych manewrów. Tuż przed Warszawą Za chwilkę zobaczycie na wykresie dziwny manewr, praktycznie niemożliwy do wykonania dla pasażerskiego samolotu, ale oczywiście to przekłamanie, po prostu przez chwilę nie było sygnału, ale wystarczyło to dla takiego dziwacznego skrętu pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Między Piasecznem a Warszawą jeszcze napotkaliśmy jakiegoś zabłąkanego drona, na szczęście na dużo niższej wysokości, więc nie powinien raczej stanowić zagrożenia dla samolotu, chociaż nie orientuję się dokładnie w przepisach, jak brzmią i czy wolno, czy nie wolno się poruszać. Nie było to bezpośrednio przy lotnisku, więc może wszystko było ok. Na koniec widzimy ostatni etap podróży rządowego samolotu, czyli lądowanie i przyziemienie, a także kołowanie samolotu. I w ten sposób pomalutku kończymy śledzenie jednego z trzech nowych samolotów rządowych i przechodzimy do śledzenia z powrotem naszego amerykańskiego Boeinga. Jak widzicie, przez ten czas Boeing E osiem C o nazwie kodowej RedEye osiem zrobił kilka ekstra kółek, wyleciał ze strefy obserwacyjnej w północno-wschodniej części Polski, udaje się w kierunku Niemiec, bezpośrednio do bazy Ramstein i znów będziemy go śledzić, podobnie jak samolot rządowy, na przyspieszonym tempie. Całe to śledzenie tych kilku samolotów trwało mniej więcej pięć do sześciu godzin, a więc sporo czasu. Mam nadzieję, że docenicie tą kompilację, bo bardzo dużo pracy włożyliśmy i w samo edytowanie, i w wyszukiwanie informacji i ciekawostek. Jak widzicie, w prawym dolnym rogu jest podana błędna prędkość dwa kilometry na godzinę. Oczywiście to jest bzdura. W okolicy ośmiuset do dziewięciuset kilometrów na godzinę leci sobie ten samolocik. Ogólnie polujemy na samoloty grupy Antonow, głównie na największego na świecie Antonowa dwieście dwadzieścia pięć Mrija, ale także na Antonowa sto dwadzieścia cztery Rusłan i ostatnio nawet Rusłana udało nam się zarejestrować na lotnisku w Rzeszowie, co mogliście obejrzeć na jednym z naszych wcześniejszych filmików. Niestety lądowanie i kołowanie odbyło się w nocy, więc nie za dużo jest widoczne, ale jednak udało nam się to zarejestrować i serdecznie zapraszamy do obejrzenia także tego filmiku. Jakimś cudem na tym lotnisku albo w jego najbliższym pobliżu znajduje się reklama, znajduje się kamera, która jest ogólnodostępna, ale z kamerami dookoła lotnisk jest spory problem, więc jeśli znacie jakieś, jakąś stronę, sprawdzoną z kamerami, gdzie widać pas startowy, to podeślijcie linki w komentarzu. Będziemy za nie bardzo wdzięczni. Wracając do naszego samolotu zwiadowczego, tu za chwilę też będzie pokazany ciekawy manewr, oczywiście wynikający z przekłamania. Nawet samolot myśliwski miałby problem z, ze zrobieniem takiego manewru. Jak za chwilę przewiniemy ekran, będzie widać lotnisko w Ramstein, to w jego okolicach samolot znów wyłączy nadawanie sygnału i znowu zniknie z aplikacji Flight Radar dwadzieścia cztery. Prawdopodobnie dla bezpieczeństwa przy lądowaniu nie można będzie go tak łatwo namierzyć. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji naszego kanału, do komentowania i do zobaczenia w następnych filmikach.